Sap! Witam Was! Hej, hej, hej! Mamy inne tło, mamy nowe włosy. Włosy pasują do tła. No pasują do szarej kanapy. I mamy pieska! Mamy Rico, którego tak uwielbiacie z vlogów. Cześć Rico, przywitaj się. Spójrz się tam, powiedz cześć. Jestem u siebie w domu. Dzisiaj w sumie wylatuję i nagrywam dla Was szybki haul, co kupiłam i dostałam. Będąc tutaj, bo parę rzeczy dostałam. Zabrałam. Jak widzicie, mam też nowe włosy, ścięłam, także nie krzyczcie, że ścięłam, bo wiem, że niektórzy z Was byli <laughs> bardzo przywiązani do moich długich włosów, ale ja już potrzebowałam zmiany. Włosy robiłam u Roberta w salonie R i J. Tak. W Gdyni, więc jak ktoś by chciał, to zapraszam tam. Więc zacznę może od produktów jedzeniowych, bo mam dwie rzeczy. Kasza jaglana to jest pierwsza rzecz. Ja nie mogę znaleźć kaszy jaglanej w Londynie. Znalazłam jedną jakoś tam z organicznego sklepu, która totalnie mi nie smakowała, więc stwierdziłam, że przywiozę sobie. No i mam też kisiel. Dużą ilość kiśli, ponieważ moja znajoma z pracy powiedziała, że uwielbia kiśle, więc kupiłam jej pełno kiśli i wzięłam dla siebie też dwa truskawkowe. I to jest tyle z jedzeniowych rzeczy, więc zacznę może od ciuchów, żeby już to z drogi mieć. Dostałam od mojego wujka dwie rzeczy. Pierwsza z nich to jest taka oryginalna z NBA bluzka Bullsów 23 Jordan, czerwona, siatkowana, typo... No chyba... Halo! Teraz będą wiercić. Nie? Jak to tak? Jak to tak? Także z tyłu ma napis Jordan i numerek 23, więc dostałam to. <coughs> I dostałam również zwykły czarny sweterek z wycięciem w serek. Zwykły czarny, nic specjalnego, ale ja takie sweterki uwielbiam. Następnie dostałam też taką bluzkę, ona jest takim trochę crop topem, bez rękawnik. Z przodu jest w kwiatki, a z tyłu jest w kratkę i jest utrzymana w takich burgundowo-szarych kolorach. Dostałam też... A, kupiłam też tą bluzkę, którą mam na sobie, zwykłą, szarą z Pull&Beara, melanżową. Dostałam też taką super dłuższą, luźniejszą burgundową bluzkę z dłuższym rękawem od cioci. Oj, ty się boisz, ciu? Ten crop topik, on jest w, jak widzicie, kropki, taki karmelowy, z kołnierzykiem, więc wydaje mi się, że będzie super. O, Rico nas opuszcza? Czy się tylko przenosisz? Co?
Idzie zobaczyć, skąd bierzesz tyle ciekawych rzeczy.
<laughs>
Pokaż tą bluzeczkę.
Pomasz. Wąchasz, tak? Fajna bluzeczka. A ta ci się podoba? Tak? A co sądzisz o tych spodniach? Dostałam też taki sweterek fajny, dłuższy, taką tuniko-sweterek, też w kwiatki z takiego przyjemnego <laughs> materiału. Rico teraz robi wycieczkę po całym salonie. Kupiłam też w Mango taką zwykłą, najzwyklejszą czarną bluzkę na ramionczkach, takich lekko grubszych, przedłużaną. Ma bardzo mięciutki, przyjemny materiał i była na promocji za 20 zł. Kupiłam też w New Looku, on był za 15 zł z tego co pamiętam, taki crop top żółty z długimi rękawami. Świetnie leży i ma naprawdę też przyjemniutki materiał. I ostatnią rzeczą są spodnie z wysokim stanem, czarne z H&M-u i ja dostałam je od Julki. Zanim przejdziemy do kosmetyków i tak dalej, pokażę Wam jedną <laughs> randomową rzecz. Simsy 4. Kupiłam sobie Simsy 4, tak, jestem dużym dzieckiem. Uwielbiam Simsy, zagrywałam się w Simsy 3, w Simsy 2 też. W Sims 1 to grałam jeszcze na komputerze mojego wujka, z moim wujkiem, więc tak. No cóż, w Empiku kupiłam, jakby co. Co to jest, Rico? Co to tak robi? Mamo. Chcesz powąchać też? Taki srebrny, oczywiście z turkusowym kamieniem, no bo jakby inaczej. I on był za dychę. I kupiłam sobie za 3 złote te takie tattoo stickers, które były modne jakieś pół roku temu, ale ja nigdy nie chciałam wydawać na nie kasy. A za 3 złote stwierdziłam, że czemu nie, szczególnie, że mają rękę Fatimy. Także fajny wzór i są złoto-srebrne, więc stwierdziłam, że sobie wezmę i wypróbuję. Również taką niekosmetyczną rzecz dostałam od mojej mamy kubek ze Starbucksa, z tego względu, że chcę sobie zgapić po mnie iPhone'a 6S Rose Gold, na którego tak psioczyła, że jest brzydki, że jej się nie podoba.
Ale ja go nie widziałam.
Nie widziała go nigdy na żywo, stwierdziła teraz, że go weźmie, więc dostałam kubek ze Starbucksa i ogólnie to będziemy z Julii Twinnies, bo ja zgapiłam ten kolor kubka od niej.
Za przeprosiny.
Zresztą widzieliście, co dostałam na święta. Link zostawię na dole, że ona dostała taki od Puszka. I tak, uważam, że jest świetny. No i teraz już przechodzimy do kosmetyków. Tak. Dwie rzeczy, które kupiłam, które musiałam kupić, tak żeby mieć też tutaj i nie wozić w tą i w tamtą stronę, to jest srebrny szampon i srebrna odżywka. Nie wiem, czy widać to w tym świetle, ale moje włosy są szaro-srebrne, przezroczysto szaro-srebrne, więc potrzebuję takich produktów, żeby po prostu mi nie zżółkły.
No i to jest jakaś zwykła rossmannowska firma i odżywka jest Swiss Au Pair. Także to. Następnie jeszcze na strefie bezcłowej kupiłam sobie żel antybakteryjny z Soap and Glory. Ten taki najzwyklejszy ich zapach, który nie wszyscy lubią, ale ja akurat bardzo go lubię. Kupiłam sobie również pomadkę z Maca w kolorze Cyber. Jeśli ktoś nie wie, co to jest za kolor, w co wątpię, chociaż może niektórzy, jeśli nie lubią ciemnych, to jest bardzo, bardzo ciemny, śliwkowo-fioletowo-czarny kolor, bo on w niektórych światłach wygląda na czarny. Także kupiłam sobie to. Następnie kupiłam na stoisku Golden Rose nowość i to jest highlighter stick. Ja sobie wybrałam kolorek 02 Bright Pink. Ja go mam dzisiaj na policzkach, ale on jest dość delikatny. Jest to po prostu taki różowo-szampański rozświetlacz w... Co to jest za forma? Nie w żelu, tylko w kremie. Jest to rozświetlacz w kremie. Ja go tutaj zesłoczuję.
No.
On jest rewelacyjny, tylko trzeba go dużo nałożyć, jeśli lubicie taki blask, jak ja lubię. Następnie również w Rossmannie kupiłam sobie jeden ze swoich ulubionych perfumów, to jest Have Fun. Ja zawsze kupowałam je w mniejszej pojemności i one jakby nie miały chyba nazwy z tego, co ja pamiętam, albo miały, tylko ja nie pamiętam. A tu jest pojemność 90 ml i one pachną jak, mamuś, ty wiedziałaś, jak kaskada? SK... Tak mówiłaś mi kiedyś.
No, ale może kiedyś tamte wąchałam, a teraz już nie pamiętam.
No one pachną tak samo. Tak mi się wydaje, że to kaskada była. I one są teraz na promocji za 15 zł. Naprawdę długo się utrzymują. Ja w ogóle lubię perfumy z Rossmanna i są naprawdę dobrze zrobione. Także kupiłam sobie to i nie zdążyłam, zanim Maciek wróci. Mam dwa ostatnie sklepy. Zacznę od Hebe. W Hebe kupiłam sobie dwie rzeczy z Tołpy, ponieważ jest teraz promocja minus 40. Kupiłam z tej serii Green nawilżenie krem nawilżający, łagodzący do twarzy oraz krem pod oczy z tej samej firmy. Kremu pod oczy co prawda z tej firmy nie miałam, ale miałam krem do twarzy i jest jednym z moich ulubionych. I wzięłam sobie też maskę, złuszczającą maskę do stóp. To są te skarpetki jednorazowe z masłem shea, były w promocji za 9,90 i z polecenia Ninette zostawię jej link do kanału na dole oraz Snapchata, bo właśnie Ninette mówiła o nich, o tych maskach na Snapchacie i kupiła dokładnie tą z granatem, maska nawilżająca z Lomi, Lomi, Lomi. <laughs> Z Lomi Lomi. Ja wzięłam właśnie tą z granatem oraz aloes nawilżająca. I one były też w promocji po 5,99. Także to jest to i ostatni sklep to jest Natura. Ja, słuchajcie, byłam bardzo zaskoczona, ponieważ nie wiedziałam, że w Naturze, że w ogóle w Polsce jest Wet n Wild. Wzięłam sobie tą paletkę Color Icon, gdzie są trzy cienie i wzięłam numerek E335 Silent Treatment i wypróbuję, ponieważ niektóre osoby mówią, że jest super, niektóre nie lubią. Następnie od mamy dostałam... Aha. Od mamy dostałam swój ulubiony żel z Catrice Eyebrow Filler, ten brązowy, bo mój się już skończył, a ja go uwielbiam. I kupiłam sobie też z My Secret Glam Specialist Eyeliner w numerze 15 Burgundy Brown. To jest taki właśnie burgundowy, fajny, fioletowy kolorek. I kupiłam też dwie rzeczy z Catrice, bo przy zakupie kamuflażu minus 40 było na podkłady, więc wzięłam sobie All Matte Plus z All Matte Plus 010 Light Beige. I jestem ciekawa, jak on się u mnie sprawdzi. I to jest tyle. Także nie jest tego aż tak dużo jak poprzednim razem, ale jest tego całkiem sporo i mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Także taki szybki filmik i mam nadzieję, że się spodobał. Jest też inna jakość, ponieważ nagrywam na swojej vlogowej kamerze, a nie na tej dużej, ale mam nadzieję, że jest ok. Jeśli filmik się spodobał, dajcie kciuka w górę, dajcie mi też znać, co byście kupili w ostatnim czasie. I pamiętajcie, żeby zajrzeć na wszystkie moje media społecznościowe, Facebook, Twitter, Instagram itp. itp. A my widzimy się w następnym filmiku.